Egg Pam i Egg Rico. Ostatnio poruszyłem ten temat właśnie sobie tak z kolegami, że są to dwa najgorsze skiny w historii. Supercell dodaje właśnie w tym sezonie i jest to Egg Pam i Egg Rico. Są bardzo hejtowane przez graczy, nie tylko ze względu na ich y, wygląd, ale i też na cenę. I doszło też kilka fajnych nowych skinów, y, które zaraz wam pokażę. Y, Tutaj jak wejdziemy sobie w sklepik i przejdziemy trochę dalej, mamy od razu Skarabeusza Squeaka i, my, i mistycznego Mipla. Dalej są skiny do kupienia za pieniądze, między innymi Spike, Leon i takie różne. Są też przecenione y, różne skiny, na przykład y, no, mamy Nitę z dwustu na sto pięćdziesiąt. No i jak sobie wejdziemy w ciemne piaski, tutaj mamy Faraoli, Faraotis to to mamy, Horus, bo też mamy, Królowa Juju, Mistyczny Meeple, p, p, tam Rafs, Skarabeusz i zmumifikowany właśnie Frank. Są to dwie wersje jakby. No i teraz przejdziemy do Nulsa i pokażę wam te dwa skiny Egg Pam i Egg Rico. Dobra, już wchodzimy sobie do Nulsa, yy, ponieważ w Nulsie one są dostępne, a chciałbym je tak wam po prostu pokazać. Wchodzimy sobie w sklep, przejeżdżamy do katalogu, no i ym, po prostu tutaj mamy też, y, będziemy mieć te skiny w następnym sezonie. Buster, no tam zobaczcie teraz jakie. No i teraz przejdziemy sobie do tych, do tego Egg Pam i Egg Rico. Najpierw Egg Pam. No i jest mityczna i kosztuje dwieście gem, dwieście gemów. Nie dałbym za takiego skina dwieście gemów. Ym. No i kolejne jest to ten Egg Rico. No jest to mega nieopłacalne, żeby to kupić. No i co, trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji. Nara!